Siemaneczko widzowie, z tej strony Robuksik i Nikodem.
No.
W dzisiejszym odcinku gramy w Blade Balla. Ja, ja pieję.
Nie.
Jakby co, to ja jestem słaby w tego Blade Balla. Ale fajny jest.
Według mnie ja. Ale to...
Będę ciebie obserwować. Ten... Wow, ale fajne epickie skinki. Dobra, jesteś.
O, ej! Ogólnie kiedyś były losowe emotki. Teraz widzę, że z update'a wprowadzili i można wybrać sobie, jak przytrzymasz literkę R.
Okej, dobra.
Można sobie emotkę wybrać. Ja miałem taką swoją ulubioną. Wreszcie nie muszę pięć tysięcy razy klikać, żeby mi się wylosowała.
A ile masz pieniędzy?
Fajnie. Yy, trzysta czterdzieści dziewięć. Koleżko.
Aha, a ja zero.
Ja zbieram na nowe skille. Bo ja mam drugiego skilla już wymaksowanego, czyli patrz, takie coś. Ui, lata.
Wow.
No, ja to mam już na max. Teraz zbieram na coś nowego. Coś dobrego.
Dobra, um, dobrze ci idzie? Ja. Ja.
Nie wiem. Ja to sobie stoję i się patrzę, jak sobie odbijają. Balany. Ja z kuzynem w to kiedyś często grałem, w sensie kiedyś.
Wow.
My w miarę często gramy, nie? I ćwiczyliśmy w miarę. Więc tam nie wiem. Mam nadzieję, że do finału dojdę.
Okej, do... Ujo.
Full skupienie, nie? Jak tak, jak piłka się rozpędza, to po prostu masz full skupienie. Ty, bo osta- teraz osoba jak jakaś odpadnie, to jest już finał. No nie.
Aj.
Ja chciałem, ja chciałem tak spamić, w sensie spamić. Jest taka ogólnie taktyka, że podchodzicie do siebie i tak coraz szybciej, coraz szybciej odbijacie, bo tak spamisz jakby klikając.
Paty się.
Tylko ja podchodziłem, a ja on uciekał.
No. Dobra.
Co?
Game mode będzie klasyczny. Ej, dlaczego jest dwóch podobnych do siebie?
Nie wiem.
Koledzy może jacyś. No i nie umieraj. Idę do ciebie. A i ogólnie jak już będziesz miał piłkę, to najlepiej pograj na shift locku, bo w tą stronę mniej więcej, w którą popatrzysz, w tą odbijasz piłkę, żebyś nie odbijał w losowe osoby, tylko konkretnie mógł sobie wybierać, nie?
Ale to szybko jest ta piłka.
Mu się to każde odbicie jakby rozpędza. No i niektórzy też mogą użyć umiejętności, które sami ją rozpędzają.
Aha.
Tak jak teraz tutaj gościu użył Freeza. Nie wiem za ile ta umiejętność, ja chyba sobie na nią będę rozbierać. Że właśnie zatrzymujesz piłkę i ją rozpędzasz pięknie.
Jo. Ale ja...
Ale nie możesz być awkiem.
Co?
Sorry.
Ta gra jest naprawdę z... niemożliwa.
Gdzie?
Aha, te zamrażanie jest za dwa tysiące pieniędzy.
To nie, to na coś innego będę zbierać. Albo na to, kto wie, kto wie.
No dobra.
Bo są różne fajne umiejętności. O, o, ty, w finale jestem.
E, wygrasz, wygrasz.
No nie, no bo ten gościu ucieka, on nie chce się bić, on ucieka. Dzień dobry.
Siema. Um.
Chciałem się zapytać, czemu ty tylko stoisz?
No ja nie stoję akurat.
Też musisz chodzić. Stoisz w miejscu.
Dobra, to ja będę z...
Musisz chodzić, cokolwiek, nie wiem, tańczyć. A i nie używaj bez powodu, staraj się nie używać bez powodu umiejętności. Nie. Pomszczę cię. Się sfokusuję teraz na tym jednym graczu. Pomszczę cię. Chyba że umrze, będę się ciągle na niego patrzeć.
Ej, jest dwóch takich samych z wyglądu, tylko że jeden zielony, a drugi niebieski. I ten niebieski już drugi raz wygrał.
Ile ty razy już wygrałeś w tej grze?
Zero razy.
Albo zabiłeś osób? O.
No spoko był. Ja tam na ta, ja tam na to jakby na tabie masz napisane, ile ja mam. Chyba sto czterdzieści siedem killów i dwadzieścia jeden winów.
Jest, Patysiek zginął. Patysiek zginął. Jej.
To to?
No ten taki najlepszy.
O! Jezus Maria, sorry, że krzyknąłem, ale ten... Ja sobie byłem w emocjach, patrzyłem, jak to działa i nagle piłka zaczęła do mnie lecieć. Była już rozpędzona. Wystraszyłem się. A, i ogólnie masz takie coś jak y, time revance. Nie, zginąłem, no znowu. A.
Widziałem, jak zginąłeś.
Ja zginąłem, bo ja zacząłem sobie oglądać rzeczy, bo ja w sumie od jakiegoś tygodnia lub dwóch nie byłam w tej grze. Ja wolę Blox Fruita.
A, je, a co robi ten y, blokada?
E, F
No.
to jest to samo co odbijanie. I ono ogólnie trwa sekundę, więc musisz tak idealnie wymierzyć czas, jak ci piłka uderzy. I jak cię piłka, ktoś w ciebie celuje piłką, to piłka u ciebie się robi czerwona, a zamiast biała. Ty się robisz czerwony, żebyś wiedział, nie? No. Jest ten finał. Oglądamy.
Wiedziałem, Patysiek wygrał znowu.
Patrysiek. Patrysiek sto dwanaście na sygnale. Dzwoń po karetkę, sto dwanaście.
No. Ale ten.
Patrysiu, sto dwanaście.
I też jest taki sam Patysiek, tylko t- zielony. A poczekaj, spróbuję Patyśka dodać.
Świetny zielony Patrysiek.
O nie. Chciałem do przyjaciół go dodać.
Ja będę teraz biegać za piłką. Nie, czemu?
No.
Ogólnie musisz... Antek, czy tam no Buksik, nie wiem jak na ciebie wołać.
No.
Musisz pamiętać, że jak grasz tego typu gry, które nie są przygodówką, grindówką i tego typu, tylko akcja się dzieje, nie możesz yy, korzystać z czegoś innego, musisz oglądać jakby tą piłkę, obserwować. Być gotowym, czujnym. Bo ty zacząłeś chodzić i nawet nie widziałeś, że ja z gościem obok ciebie się nawalaliśmy. Niestety. Zachodzę za piłką.
Aha.
Niech mnie zjedzą.
O! A było, zdarza się najlepszym. Stałam koło gościa, który akurat miał piłkę. Przykro. Gdzie ty jesteś? Scooby-Dooby-Doo. Where? O, tu jesteś, siema. Zatańczmy razem. Poczekaj, chcę.
Yy, a gdzie się to robi?
Przytrzymaj literkę R, jak rabarbar. I tam wybierasz taniec. Mój ulubiony to jest Green Side. Nie wiem czemu. I w ogóle jeden z nich, poczekaj, tylko sprawdzę, który, bo nie pamiętam. Nie ten. O! Clapping Queen. E, ogólnie oglądałeś Spidermana?
No.
Ale w sensie nie takiego najnowszego, tylko te pierwsze, gdzie był Tobey Maguire.
A nie wiem nawet. Bo ja w ogóle nigdy nie przepadałem za Spider-Man.
No to ogólnie tam jest wersja, tam jest ogólnie wersja Spider-Man z Venomem. I tam jak Venom jakby zawładnął, można tak powiedzieć, nad Peterem Portierem. Eee, on miał taką odklejkę, jakby można powiedzieć.
Ta gra jest niemożliwa.
I on tam... Co, już zginąłeś?
No.
Jezu. Musisz piłkę obserwować, skupić się trzeba.
Cały czas na nią patrzę.
A, i jak chcesz, możemy pograć na prywatnym serwerze, tylko ty kontra ja.
A jak to się robi?
Po prostu, prywatny serwer. Ja mam prywatny, możesz do, możemy na niego wejść, jak chcesz.
Okej.
Dobra, zabiję już dwie osoby, łatwo. No nie! Za szybko kliknąłem. Dobra. To co, wchodzisz do mnie na prywatny serwer?
No a jak?
Dobra, to po prostu dołącz do mnie, tylko przygotuję ten serwer. Czekaj. Yy,
Ym...
Jak ty się nazywałeś? Bo nie pamiętam. Skrelos. O Boże, znikłeś mi.
Aha.
Czekaj. Znajdę cię, poczekaj. Dam sobie radę.
Jakby co, filmik już trwa dwanaście minut.
Alek Roblox. Jesteś Alek Roblox. Caps Locka, o fuck. A. T.
No już mogę dołączyć.
O Boże. Przepraszam, że to tak długo, ale zapomniałem, że to jest Alek Roblox przez K S A X. Jedyny w swoim rodzaju. Alek Roblox. Już możesz.
Okej. Wchodzimy na sam dół. I na samą górę i ten. Nie pokazuje w ogóle mi, że jesteś online.
O. Poczekaj, wszedłem na prywatny, nie wszedłem na...
A
Nie, nie wchodź. Wszedłem na publiczny, a nie na prywatny. Problemy techniczne. Dobra, już jestem u siebie na prywatnym. Możesz dołączyć. Hello, my friend.
Wow, jesteśmy tylko my. A.
No bo to jest prywatny serwer. Jesteśmy tylko ty i ja. Tylko znajomi mogą na niego dołączyć. Odbił piłkę, kiedy będzie idealnie przed tobą. Trochę ci słabo poszło. Niestety. Ale bywa, spokojnie. Uspokójmy się. Tańczmy. I'm blue, double D, double D, da. Lepiej nie będę śpiewać, bo jeszcze prawa autorskie wbiją. Nie. Musisz idealnie, kiedy opatrz.
Jak będzie w takiej odległości mniej więcej od ciebie. Jeżeli, jak, jak jest, patrz, nie, stój. Jak jest wolna, to gdzieś w takiej odległości od ciebie, jak ja teraz, już musisz kliknąć, a jak jest szybka, to nawet w takiej. Gotowy? Teraz jest wolna. No.
Jać.
Ty, ty za późno, nie jak ona ciebie dotyka, bo ona chce cię zabić. Musisz ją odbić. Tak. Dosłownie jak będzie już koło ciebie prawie. Prawie. Nie dosłownie, musisz wtedy tak klikasz i jest git.
What?
Idę cię zjeść. Zjadłam cię. I skończyłam jakiegoś questa, nie wiem, o co chodzi z tym questem. Abilities.
I co zdobyłeś przez tego questa?
Nie wiem, ale chyba już wiem, na co zbieram.
Cool!
No, błagam, przeżyj. Spokojnie. Mi też jest ciężko zachować zimną krew, ale damy radę. Taką grę wybraliśmy. Niestety. Albo stety, bo gra fajna, tylko trzeba umieć grać. Uff. I idę cię zjeść, odbij, błagam.
No.
Spokojnie. Bywa. Po tej rundzie musisz mi dać chwilkę. Zrobimy przerwę techniczną.
Jest!
Brawo! Nie.
W końcu mi się troszkę udało.
Robimy przerwę techniczną. Uwaga.
Jestem pewny, że teraz... What? Dlaczego on daje waiting for players? Ile masz Robuxów?
Proszę powtórzyć, gdyż nie usłyszałem.
Ile masz Robuxów?
Jeden.
Och, ale fajnie.
Mam i... Ogólnie miałem Nie. Ogólnie miałem pięć, ale wydałem cztery na fajny skin.
A jak zdobyłeś te pięć Robux, y, Robuxów?
I don't know. And I can't tell. Czy to będzie jeszcze reklama gry? Za dużo. Odbij, błagam. Piłka ci idzie. Zjadła cię. Ui. Jak już jest runda, to od razu chodzisz, już. Chodzisz. Czemu ty ciągle stoisz w miejscu? Trzeba być aktywnym.
No bo wtedy nie mogę wło- y, wtedy nie mogę odbić.
Możesz. Ogólnie to też nie jest literkami, tylko myszką. Lewy przycisk myszki to działa jak blok, a prawy przycisk myszki działa jak e, u ciebie dash, a u mnie umiejętność, czyli ten skok wielki. Ja z literek nie korzystam, ja korzystam z myszki. To się umiejętności może korzystam z, my- z tej, z literek, ale tak to z myszki.
Aha.
Musisz pamiętać, żeby w idealnym momencie, to po pierwsze, a po drugie, nie denerwuj się też i musisz sobie jakby, musisz ćwiczyć, gdyż po prostu im więcej będziesz ćwiczyć jakby, tym lepiej ci będzie szło, bo piłka za każdym razem się bardziej rozpędza. Aż ja kiedyś doszłem do takiego poziomu, że piłka mogła mnie uderzyć, a tak było rozpędzona, że poleciała aż za mnie. Ui. Mówię naprawdę, tak było, nie zmyślam.
A jak ty w ogóle tak robisz, że ten... No nieważne.
No powiedz, nie wstydź się. Piłka cię zje, uwaga, za późno.
A jak można zrobić, że ten, że szybko obracać tą kamerą?
Shift lock się to nazywa. Wchodzisz w yy, Escape'a na klawiaturze, w Settings i masz na samej górze Shift Lock Switch off, klikasz, masz na on i wtedy jak klikniesz Shift,